Dzień dobry, tu Iwona z kanału Z Iwony Życia Wzięte. Jestem troszkę przeziębiona i to jest powód, dlaczego nie robiłam filmiku wczoraj czy przedwczoraj, chociaż to byłby najlepszy termin, ale no nie mogłam, byłam taka kaszląca i pociągająca, że nie dało rady. Dzisiaj o tym, jak opadają kwiaty storczyków, kiedy je przelejemy nawozami, jeśli je przekarmimy, po prostu storczyki tego nie lubią. To jest moja niespodzianka. To jest ten storczyk, który tak pięknie na biało kwitł i który jednocześnie wypuścił tutaj następny pęd, żeby już kwitnąć. I ja, żeby ten pęd wzmocnić, na ostatnim filmiku też mówiłam, że chcę dokarmić w takim razie, żeby mi po prostu ta orchidea nie zwiędła. I co się okazało, przedobrzyłam. Proszę zobaczcie. Ja tutaj pokazuję, nie, tak chyba nawet lepiej, że jest przebarwiony na czerwono ta końcóweczka i ona się posuwa. Te kwiatki w ciągu 3 dni tak naprawdę wszystkie zwiędły i było to też takie śmieszne, że najpierw z prawej strony tego pędu, a potem z drugiej strony tego pędu. Z początku myślałam, że to może i naturalne, że te, które pierwsze zakwitają, jako pierwsze opadają, ale co się okazało, że wczoraj dobrze się przyjrzałam i stwierdziłam, że to nie jest naturalne opadanie storczyków, to jest przekarmienia. Czyli popatrzcie, ten pęd, on nie żółknie, on jest czerwony, bo jest za dużo minerałów, bo jest za dużo środków odżywczych, których roślina nie przerobiła. Wszystkie kwiaty, no tak jak mówię, w ciągu 4 dni pospadały. One się trzymają i bardzo podobnie spadają jak z przesuszenia. Gdyby to było z przelania, to ten pęd byłby żółty i bardzo szybko postępował, a ta czerwień się jakby zatrzymała. Dzisiaj bardzo porządnie wykąpałam, napoiłam bez nawozów i mówię, no trudno, musisz sobie teraz, storczyku, radzić, moja ty niespodzianko. I teraz proszę zobaczcie ten drugi. To jest różnica między tamtym a tym. To jest caryca, którą przesuszyłam i wszystkie kwiatki też na raz, dwa, trzy pospadały. Końcóweczka ta jest zaschnięta, to jest pozostałość, nie chcę łamać, nie chcę odrywać. To jest pozostałość po kwiatostanie, ale widzicie, ona nie ma żadnych przebarwień, jest dobrze nakarmiona i została. Ta natomiast tutaj jest czerwona. Gdyby to było przelanie i zaczęłoby gnić, bo tak też zrobiłam już, to będzie na żółto i bardzo szybko będzie postępować, że ten pęd cały po prostu obumrze. Dlatego już pokazałam Wam 3 przykłady, jak można zniszczyć kwitnące orchidee, czyli przesuszenie. Teraz mamy drugie, że to jest z przenawożenia.
Chciałam za dobrze. Trzeci to jest z przelania i czwarty sposób opadania to oczywiście naturalne opadanie storczyków. No, to też pokazywałam, ale to myślę, że każdy z Was już wie, że każdy kwiatek od tyłu opada, opada, opada i zostaje tutaj końcóweczka. Takim przykładem mogła być moja deborka, ale właśnie się moczy w wodzie, nie będę jej teraz tutaj męczyć i siebie, i Was moim głosem też nie będę męczyć. Pozdrawiam Was i życzę dużo zdrowia w te upały, mieć katar i kaszleć to jest po prostu fatalna rzecz. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.